Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować bardzo fajnego Hyundai'a i X dwadzieścia. Samochód wyprodukowany w dwa tysiące dwunastym roku, wyposażony w najlepszą jednostkę benzynową, jaką jest jeden sześć, motor na łańcuchu około stu dwudziestu pięciu koni, połączony z manualną sześciobiegową skrzynią biegów, co bardzo ważne. Nasz samochód przyjechał około stu sześćdziesięciu paru tysięcy, jest samochodem bezwypadkowym, z fabryczną powłoką lakierniczą, co bardzo ważne. Jest autkiem, jak to zawsze w firmie Auto Adam, samochodem bez wkładu finansowego. Naprawdę w bardzo dobrym stanie, e, też fajnie wyposażonym. Zapraszam do oględzin. Przede wszystkim zaczynamy od kół, jak i tarcz. Mamy tutaj opony wielosezonowe z osiemnastego roku, sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć na piętnaście. Przednie tarcze jak nowe, klocki również T R W. Widać, że tego klocka jest naprawdę sporo. E, mamy tu oryginalne aluminiowe felgi, które nie są objechane w żaden sposób od rantów. Tylne oczywiście koła takie same, tylne opony jeszcze w lepszym stanie, proszę zobaczyć na bieżnik, ale proszę pamiętać, ponieważ przedni napęd, mamy tutaj napęd przekazywany naprzód, dlatego te przednie koła są bardziej narażone po prostu na ścieranie. E, tylne tarcze zupełnie jak nowe. Chromowane, e, klameczki, bardzo ładnie zdobią auto, fabryczny alarm, e, halogeny u dołu zderzaka. Lakier uważam, że w bardzo dobrej kondycji. Zwróćcie uwagę na maskę, na zderzak. Naprawdę nie można się tutaj doszukać odprysków czy jakichś większych zarysowań. Delikatne zapraweczki, które zrobiłem na tylnym zderzaku, na u samego dołu zderzaka. To jest wszystko, co, e, było na tym aucie. Stwierdziłem, że nawet chyba nie będę tego lakierował, ponieważ to jest naprawdę tak mało widoczne. A samochód jest po prostu używany. Jeszcze się zastanowię, czy coś z tym zrobię, czy nie, ale naprawdę tego prawie nie widać. Proszę zwrócić uwagę, w jakim stanie jest fotel przede wszystkim pasażera. Naprawdę wszystko jest utrzymane bardzo dobrze. Wszędzie logotypy X dwadzieścia. Deska rozdzielcza bardzo czytelna. Co najbardziej, co bardzo ważne, można wyłączyć poduszkę powietrzną, aby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie. Eee, środek auta bardzo fajnie utrzymany, tutaj nic nie jest poniszczone, powycierane. Kierownica oczywiście obszyta skórą z multifunkcją. Eee, gałka biegów również obszyta skórą i co bardzo ważne, sześciobiegowa. Oryginalne radio z M P trzy, jak i W M A, eee, klimatyzacja, eee, wyjście A U X, eee, U S B, jak i iPod. Wyjście również dwanaście woltów, ponieważ mamy tutaj wersję dla niepalących. E, schowek jest klimatyzowany. Pełną dokumentację mam z tyłu w bagażniku, zaraz to Państwu wszystko zaprezentuję. Kluczyki są dwa, komputer pokładowy i na tą chwilę samochód przyjechał sto sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Zapraszam również do tyłu, proszę bardzo, tapicerka drzwi, drugi rząd foteli. Tutaj mamy oczywiście izofiksy, żeby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie, podłokietnik. No i tak jak wspominam, naprawdę nienaganny stan, jeżeli chodzi o środek. Samochód jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie utrzymany. Auto jest również wyposażone w hak.
Bagażnik, który jest bardzo czyściutki, e, uważam, że bardzo pojemny. E, tutaj jest taki podwójna jakby podłoga tego bagażnika, co można sobie tutaj też coś powkładać i, i, i naprawdę dużo rzeczy tam się pomieści. Mamy tutaj również informację z przeglądu niemieckiego, na którym był na przebiegu sto pięćdziesiąt tysięcy, książkę serwisową, <coughs> bardzo fajnie, przepraszam bardzo, skrupulatnie prowadzoną, ponieważ jestem delikatnie przeziębiony. Proszę bardzo, wszystkie wzmianki odnośnie serwisów. Samochód, tak jak wspominałem, w fabrycznej powłoce lakierniczej. Zapraszam również do tyłu. Tapicerka drzwi. Drugi rząd foteli od strony kierowcy. Naprawdę jest tutaj dosyć dużo miejsca. Samochód niby gabarytowo nie jest nie wiadomo jaki wielki, ale ja mam dwa metry, proszę Państwa, ja się tutaj normalnie mieszczę. Mimo iż fotel przedni mam również ustawiony dosyć dobrze, więc naprawdę nie ma tutaj dramatu odnośnie miejsca. Bardzo fajnie przemyślany samochód, taki gabaryt troszeczkę Golfa Plusa bądź Opla Merivy, ale powiem Państwu szczerze, że trzy razy wolałbym jeździć tym na pewno niż Merivą. I chyba bardziej mi się wydaje, że niż Plusem, ponieważ Plus jest, już jest taki oklepany, ten środek się w ogóle nie zmienia w tych Volkswagenach. A i co do benzyny, tam jest tylko jedna fajna, jeden sześć M P I. A tu jest fajny silniczek o fajnej mocy z, z rozwiązanym rozrządem na łańcuchu. Mamy tą wzmiankę odnośnie serwisu ostatniego. Silniczek pracuje książkowo, bardzo równo oddaje moc, jest bez żadnych wycieków, pracuje bardzo cicho. Nic tylko godny polecenia egzemplarz. I dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że prezentacja się, się podobała i pomogła w podjęciu decyzji o zakupie samochodu. Jedno, o czym mogę zawsze gwarantować, to bezpieczeństwo zakupu, jak i pod względem bezwypadkowości, jak i oryginalności przebiegu. No i o, przede wszystkim pod względem całej dokumentacji. Tutaj nie ma umowy na przysłowiowego Niemca, zawsze wystawiamy fakturę, pełną kwotę również wpisujemy fakturę, więc jak najbardziej zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę wszystkim miłego dnia.